Codziennie rano, kiedy wstaję, jem śniadanie. Media mi mówią, że mieszkam w terrorystanie. Wciąż bombardują mnie fatalne wiadomości o zagrożeniach i o upadku ludzkości. A ja się nie boję, zawsze robię swoje. A ja
Gotuję polskie dania, tradycyjne. Dzięki moim staraniom są one znane i doceniane na całym świecie.
Piszę o Polsce i o świecie, nikt mi tego nie zabroni. Nie cenzuruje moich prac.
Moja ciężka praca jest doceniana, a medale, które przywiozłem do Polski, są dla was, moi kibice.
Pracuję przy pomocy internetu. Jestem bardzo dobrym pracownikiem. Polski informatyk, mogę się pochwalić. Jestem poszukiwany na wielu rynkach pracy.
Nie krytykuję, nie dyskryminuję, lubię swoich uczniów, przecież szkoła to ich drugi dom.
Pomagam wszystkim, niezależnie od narodowości i poglądów.
Moja nauka to budowanie mojej przyszłości. Cały świat stoi przede mną otworem.
Chciałabym, żeby Metallica tak jak w tym roku zaśpiewała piosenkę Dżemu, tak kiedy zaśpiewała Monią. Polska muzyka znana na całym świecie.
Bez mojej codziennej ciężkiej pracy nic by nie było. Produkuję żywność dla Polaków, a moje dynie sprzedają się w całej Unii Europejskiej.
Polsko życzymy Ci mądrej władzy,
Spokoju, uczciwości,
wolności słowa,
Gry fair play,
sprawiedliwości,
Zdrowia,
Szacunku,
poszanowania ciężkiej pracy.